Monastics have to feel obliged to try not to upset those lay people?
Czy mnisi muszą się starać przypodobać świeckim, okazując im szczodrość? Jak rozróżnić okazywanie wdzięczności od zadowalania tychże świeckich darczyńców?
What is a skillful way to draw between showing gratitude and having to please the lay people? Okay, so
Nie wydaje mi się, aby mnisi mieli jakiekolwiek zobowiązania wobec osób świeckich.
I don't think as a monastic that you have any kind of duty to please the lay people as such.
Myślę, że obowiązkiem mnicha jest odpowiednio kroczyć po ścieżce zakonnej.
I think your duty as a monastic is to live the monastic path well.
Jeśli osoby świeckie rozumieją buddyzm, to nie będą od mnicha wymagać niczego więcej ponad wypełnianie zakonnych obowiązków.
And if lay people have a good understanding of Buddhism, they will appreciate that that is what a monastic is supposed to be doing.
Zatem podstawowym obowiązkiem mnicha jest przestrzeganie dyscypliny, kodeksu postępowania, który jest od niego wymagany.
And they won't be upset if the monastic is living in the right way. So the primary obligation for the monastic is to follow, at the very least, the discipline, the code of conduct that is required of the monastic.
To po pierwsze. Druga sprawa to praktykowanie ścieżki duchowej najlepiej jak potrafi.
That's the first thing. The second thing is to practice the path to the best of their abilities.
A jeśli to robi, to naprawdę wypełnia, jakby to ująć, swoją część umowy.
And if they do that, then they are really fulfilling their part of the bargain, so to speak. And I think often if that happens, then often people will also feel inspired, right?
Uważam, że gdy tak się dzieje, ludzie czują się zainspirowani, zwłaszcza wtedy, gdy widzą mnicha, który wykazuje się życzliwością, mądrością, który ma wszystkie te cechy w sercu.
Particularly when they see a monastic who has kindness, who has wisdom, who has all these kind of qualities of the heart are already there. They will feel inspired by that, and then they will give regardless. And then lay people shouldn't really, I don't think you should necessarily seek for a kind of personal relationship with monastics, because that kind of personal relationship is a thing that you often have in family life, right?
Będą nim zainspirowani, a wtedy okażą mu szczodrość bez względu na inne okoliczności. Sądzę, że osoby świeckie naprawdę nie powinny dążyć do jakiegoś osobistego związku z mnichami, ponieważ ten rodzaj relacji często występuje w życiu rodzinnym, gdzie istnieje wzajemne poczucie więzi, pewien stopień przywiązania.
Where there's a mutual sense of bonding and a certain degree of attachment. That attachment shouldn't really have that same attachment between neither among monastics nor really between monastics and lay people.
Tego rodzaju przywiązanie nie powinno występować ani pomiędzy mnichami, ani między mnichami a osobami świeckimi.
Because that kind of attachment is really the opposite of the path that you're trying to tread as a monastic.
Tak naprawdę stoi ono w kontrze do ścieżki, którą próbujesz kroczyć, będąc mnichem.
And if there's too much trying to please the lay people, that kind of attachment can perhaps start to arise.
Jeśli mnich za bardzo stara się zadowolić inne osoby, a taki rodzaj przywiązania może się pewnie pojawić, wtedy powinien po prostu praktykować w odpowiedni sposób.
So really all the monastics should do is to practice in the right way. And I know that in Thailand, that is what most lay people look for.
Wiem, że w Tajlandii większość świeckich właśnie tego oczekuje od mnichów.
They don't really look for the monastics trying to please the lay people.
Ludzie naprawdę nie szukają mnichów, którzy starają się ich zadowolić, ale takich, którzy odpowiednio praktykują.
They're actually looking for monastics who are practicing well. And that is why you find that there is so much generosity in Thailand. Go towards those monastics who practice in the forest, who practice meditation, right?
Dlatego właśnie w Tajlandii tyle szczodrości okazywane jest mnichom praktykującym w lesie, wcale nie tym, którzy praktykują w mieście, nawet jeśli są przemili i super życzliwi.
That is very often where the generosity goes. It doesn't go so much to the city monks, even if they are the sweetest and most kind monks in the world.
Ludzie i tak mają poczucie, że to właśnie las jest tym miejscem, gdzie odbywa się prawdziwa praktyka medytacji.
Still, people have a sense that it is in the forest where the real meditation practice happens.
Wnioskuję, że ludzie to rozumieją i dlatego nie uważam, że mnisi powinni starać się uszczęśliwiać świeckich.
So I think that people understand that, and I don't think monastics should fall for that thing of trying to please lay people too much.
Jeśli ktoś się w ten sposób zachowuje, to gubi sens ścieżki mnicha.
If you do that, you are missing out on the point of the monastic path.
Na tym właśnie polega odróżnianie okazywania wdzięczności od zadowalania.
Yeah, so that is the skillful way to draw between showing gratitude and having to please the lay people.
Wdzięczność okazuje się będąc uprzejmym, troskliwym, postępując właściwie. Wygłaszanie mowy to kolejny sposób okazywania wdzięczności i tak dalej.
Gratitude is by being kind, right? By being considerate, by doing the right thing, not by being, by doing what is right, essentially.
W ten sposób wytwarzasz obustronną relację opartą na dhammie, w której wszyscy się rozwijają.
That's how you do it. That's what we get here by coming occasionally to Dhammaloka and giving a Dhamma talk, right?
That's one way <laughs> to show your gratitude, etc., etc.
Pytasz, jak bardzo mnisi są zobligowani, aby dbać o samopoczucie świeckich.
So this is how you develop and have a mutual relationship which works. It's kind of Dhamma relationship where everyone kind of grows together in this way.
No tak, to interesujące. Do jakiego stopnia możesz sobie pozwolić zepsuć komuś humor?
Okay, and of course you're saying, how much do monks, how much are they obliged not to try to upset those lay people?
Czasami nauki Buddy są niezwykle głębokie, a mówiąc ludziom, którzy nie przywykli do jego słów, do buddyjskich idei czy do myślenia w ten sposób, no cóż, tego właśnie nauczał Budda.
That is interesting. Is it okay sometimes to upset people? To what extent is it okay to upset someone? One of the things that you find that sometimes the teaching of the Buddha is quite profound, right?
Możesz naprawdę zburzyć ich poczucie spokoju, wywołać w nich złość.
And sometimes if you tell people, well, this is what the Buddha taught, if they're not used enough to the Buddhist ideas, if they're not used enough to think in a Buddhist way, they can get really, really upset, right?
Jak to? Budda nie mógł tak powiedzieć, to niemożliwe. Rzecz w tym, że czasami trzeba zburzyć czyjś spokój.
And really angry. What do you mean? The Buddha couldn't have said that.
Znam to z autopsji.
That is unreasonable.
Czasem się denerwuję, kiedy natrafiam na coś, czego naprawdę nie mogę zrozumieć.
It's impossible, right? But the point is that sometimes people need to be a little bit upset. I mean, sometimes I've seen that in my own life.
I zamiast pozwolić się ponieść temu zaniepokojeniu i poczucia bycia niemądrym, mówię sobie, zaraz, zaraz, niech no o tym chwilę pomyślę.
I get upset sometimes when I see something which I can't really understand. But then instead of actually allowing that upset to carry me away and to become completely foolish, I say, wait a minute, let me just wait a minute and think about this carefully.
Zwykle dochodzę do tego, że te głębokie i trudne do zrozumienia nauki Buddy naprawdę mają sens, jeśli tylko dam sobie wystarczająco dużo czasu i pozwolę swojemu umysłowi je porządnie rozważyć.
And usually what I find is that those teachings that the Buddha taught that are very profound and difficult to understand, they actually make sense. If you just give it enough time, and you allow your mind and you kind of allow your reason to think about this in a reasonable way, they actually make sense, even though they can be upsetting initially.
Okazują się naprawdę mieć sens, chociaż na początku mogą przysparzać frustracji. Dlatego uważam, że mnich nie powinien się zbytnio obawiać, że kogoś zaniepokoi od czasu do czasu.
So I think a monastic shouldn't be too afraid of upsetting people, at least not occasionally, if it is done with a pure heart and the right intention of guiding them in the right way.
Szczególnie jeśli robi to z głębi serca, z właściwym zamiarem poprowadzenia kogoś w odpowiednim kierunku.
I'm sure some of the things I said tonight may have upset someone, right?
Z pewnością niektóre rzeczy, o których dziś mówiłem, mogły kogoś zdenerwować, prawda?
I'm sure this is just the nature of things. You always say something which upsets somebody. That's just the way things are.
Taka jest natura rzeczy.
So upsetting someone should not be the primary motive when you give a talk.
Nie da się uniknąć powiedzenia czegoś, co może u kogoś wywołać frustrację. Taka jest natura rzeczy, więc zaniepokojenie kogoś nie powinno być twoją główną troską, kiedy wygłaszasz mowę.
The primary motive should be to give them some Dhamma, some real Buddhist teachings. That should be the primary motive.
Twoim głównym celem powinno być przekazanie Dhammy, prawdziwej nauki buddyjskiej.
Okay, next one. This is from Malta. Okay, hello.
To powinna być podstawowa motywacja.
This is from Christine from Malta.